Dzień dobry.
U mnie było dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, to jest pan Mateusz i pani Mateuszowa, <laughs> czyli <laughs> właściciele tego vintage shopu i o lumpeksach, co trochę porozmawiamy z naszymi gośćmi. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry. Jest z nami już przekręcam dziennikarka i autorka poradników oraz Przemek Srogosz, lumpsetter.
Pani Małgosia Świgoń oczywiście.
Dobrze?
Zgadza się? Dobrze,
Wszystko się zgadza.
Lumpsetter. Co znaczy
bardzo dobrze.
Lumpsetter.
lumpsetter?
Lumpsetter, ktoś, kto promuje lumpeksy.
Aha.
Jak trendsetter, tylko że to lumpy.
Czyli lumpsetter.
Dlaczego promujesz lumpeksy?
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Bo uważam, że to jest świetna opcja, świetna alternatywa dla sieciówek, dla fast fashion, niskiej jakości ubrań.
Dlaczego to jest twoja profesja?
No to jest też dobra zabawa, to jest trochę jak kasyno. No nigdy nie wiadomo, kiedy coś wypadnie, kiedy jakaś perełka się trafi za małe pieniądze.
A właśnie, ale jak się trafi ta perełka, pani Małgosiu, bo teraz zima.
No to ja oczywiście
No właśnie.
Prowadzi
poradzę, jak doprowadzić ten sweter do dobrego stanu, do porządku.
Bo tak jak powiedziałem, u mnie dzisiaj na mojej podwarszawskiej wsi było minus trzy stopnie, mm. więc ja bym chciał poszukać jakiegoś ciepłego sweterka, do którego będę mógł się tak jakoś przytulić wtedy, kiedy żony nie będzie albo psa, e, żeby mi było ciepło.
To jak dobrać?
No, mam, mamy do wyboru różne rodzaje wełny.
Na co należy zwracać uwagę?
Tutaj pan też się na tym świetnie zna, ale chyba taką najcieplejszą to jest kaszmirowa wełna.
Mhm.
Ale kaszmirowa w lumpeksie znajdziemy taką?
To, no, myślę, że tak. Oczywiście znajdziemy.
Zależy jaki lumpeks. No. Jeśli jest to lumpeks w dużym mieście albo w centrum, to trzeba być na to gotowym już o dziewiątej, mm, zakasać łokcie, bo wtedy się dużo łokciami pracuje, trzeba sobie trochę wywalczyć na dostawie e, taki kaszmir. Jeśli jest to mały lumpeks, to jest większa szansa, że on sobie będzie wisiał i czekał, ale jak najbardziej kaszmir.
Wywalczyć na dostawie. Bardzo ciekawe stwierdzenie. To znaczy, że trzeba mieć chody u takiego Mateusza i Mateuszowej?
Tak. To jest trochę vintage store, to trochę działa inaczej, ceny są wyższe, bo jest mocniejsza selekcja, jest towar już przebrany, a w lumpeksie trzeba mieć w taki sposób chody, że trzeba po prostu być szybkim po otwarciu drzwi w
Okej. Mhm.
No dobra, czyli jak nie ma kaszmir, to jest oczywiście top of the
lumpeksie. Trzeba dobiec do wieszaka.
No to z kóz kaszmirskich, więc bardzo, ale i są inne, prawda?
top.
Jest alpaka, moher, wełna szetlandzka, merynos.
A, ale, ale jak to znaleźć, jak to sprawdzić?
No, po, po do, po do,
Po dotyku, po wyglądzie, pani mi pokaże coś.
Jeżeli nie mamy metki.
przede wszystkim trzeba patrzeć na metkę.
Mhm.
No, a, a, a jeśli nie ma, no to też oczywiście to, czy jest miękka, czy jest szorstka, najszorstka, takie bardziej...
Ale jak tam plastiku dużo będzie, a ja, jak mam sprawdzić, czy jest tam plastik, czy nie ma?
Jest coś takiego jak próba ognia.
Właśnie.
O!
Czyli można wykulkować tak dłonią
Mhm.
A możesz pokazać, jak to robić?
kuleczkę.
Czyli kawałek ściągnąć, tak?
No pewnie. Czyli coś takiego, tak, odrywamy
Po prostu.
Albo mieć nożyczki.
i robimy, robimy z tego taką kulkę, o dzięki, robimy kulkę, podpalamy to i jak czuć plastikiem, taką chemią, tylko nie podpalamy tego ani w lumpeksie, ani w sklepie, najlepiej gdzieś wyjść e, na zewnątrz.
I tutaj jeszcze mam. Mhm.
Jeśli nie pachnie takim palonym włosem, to jest to coś sztucznego, a jeśli pa- palony włos, no to wełna, natura.
Czyli, że jest naturalny wtedy skład. Okej, dobrze.
To jest taki najlepszy sposób.
A jak doprowadzić taki sweter do porządku? Kiedy już wybierzemy sobie po, po dobrej selekcji taki sweter, wracamy do, do domu i
No,
O, lubię te momenty, kiedy pani Małgosia podciąga rękawy.
jak pozbyć się zapachu, to przede wszystkim.
no, na, na pozbycie się zapachu to nie ma lepszej rzeczy jak wietrzenie.
E,
Po prostu trzeba taki sweter wyrzucić na balkon albo powiesić w ogrodzie,
znaczy, bo, mhm.
Albo do
albo...
Do
zamrażarki.
To jest, to jest le-, lekka przesada.
zamrażalki niektórzy też to robią.
Wcale No to, to znaczy owszem, to pomaga, ale na bardzo krótko.
Nie trzeba.
Także ten zapach po prostu zostanie zamrożony, ale jak się sweter rozmrozi, to ten zapach niestety powróci, więc
Wróci.
A można go wypalić na kaloryferze na przykład, ciepłym?
<laughs> ciepło to jeszcze bardziej in, intensyfikuje.
Potęguje. Mhm.
Po prostu trzeba wyprać, bo przecież musimy swetry też prać, chociaż oczywiście robimy to w miarę rzadko, bo więc wyprać i wypłukać w płynie do zmiękczającym, który przeważnie ma ładny, intensywny zapach.
No. A ten biały proszek, który tutaj jest, on jest legalny, prawda?
Ach, nie zgadnie pan, co to jest.
Soda oczyszczona.
Woda oczyszczona.
Nie.
A co?
Mąka ziemniaczana.
Żartuje pani, a po co mnie mąka?
Po to, że właśnie e, jeśli mamy bardzo delikatny sweter, tak, który boimy się, że się nam sfilcuje w praniu albo e, coś się z nim stanie, to możemy go odświeżyć w mące ziemniaczanej.
Ale jak to zrobić?
To jest stary sposób. Trzeba po prostu mąkę, e, może mi pan po, pomoże, weźmie
Pewnie, zabrać tam to, jasne.
Rozciągnąć, tak?
to, a my tutaj pokażemy, jak
Czy wiele miejsca, panie Małgosiu,
Lumpsetter, ale pomocnik przede wszystkim.
weźmiemy tutaj
wystarczy?
Ręce wytrenowane na dostawach.
miskę tą.
Tak.
Po prostu bierzemy mąkę. Proszę bardzo.
Dużo tej mąki.
No, trochę trzeba, bo to <laughs> musimy tak...
Wow! No to jak z pięćset sześćdziesiąt gramów.
Czyli trochę jak czyszczenie kurek.
Trochę tak. Tą mąkę dobrze jest podgrzać troszeczkę, tylko nie spalić, tylko żeby...
W mikrofali?
Na przykład, albo w piekarniku. I potem musimy ten sweter w tej mące bardzo tak dokładnie.
Zanurzyć. O, i pani sweter też się zanurzył.
Nie szkodzi, to mój też będzie od razu odświeżony.
A przepraszam, a nie zapomniała pani wody tutaj wlać?
Nie, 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 broń Boże. To właśnie bez wody robimy. Tylko musimy go tak e, przypruszyć i tak jakbyśmy prali, delikatnie wygniatać w tej mące.
Przypruszyć tym.
A potem trzeba no, wyjść na dwór
I
I
<laughs> i
wytrzepać?
wytrzepać.
porządnie wytrzepać. I mąka zbierze nam takie, tak samo można robić z dywanikami, które są na, z, ze skóry, z, z, z włosiem.
Mhm.
Czyli tak naprawdę y, nie zawsze moczyć, tak?
Tam. Nie, nie, nie zawsze trzeba moczyć.
Ale jak przynosimy jednak z lumpeksu, z lumpeksu to nie, wy, nie, nie wymyć ten sweter w wodzie, nie wymyć go?
Nie, no takie, oczywiście te swetry w, w lumpeksach, one są przecież specjalnie przygotowywane.
Mhm.
To nie jest tak, one są jakoś tam poddawane działaniu różnych środków. Zresztą one mają nieprzyjemny, prawda, zapach, bo to jest dezynfekcja, dezynfekowane są.
Tak, zapach.
Także no, taki z lumpeksu to najlepiej jednak uprać. Każdy sweter możemy uprać, tylko jest...
Mhm. Ale to, to takie suche pranie mi się bardzo podoba. To jest...
To suche pranie to jest bardziej takie do domu.
Mhm.
Natomiast y, że ważna jest, y, przy praniu swetrów ważne są dwie rzeczy. Przede wszystkim musi być taka sama temperatura y, prania, jak i, y, prania, jak i płukania i taka sama temperatura suszenia.
Mhm.
I najlepiej jest nie odwirowywać, dlatego że y, swetry filcują się głównie podczas wirowania.
No właśnie, czyli nie wirujemy, wtedy nam się nie, nie
Y,
Mechaci.
tak.
sfilcuje i nie, nie zmechaci. A jak się nam zmechaci,
Suszymy je Na takiej suszarce w stanie rozłożonym.
Mhm.
Mhm.
Najlepiej taki mokry sweter zawinąć w ręcznik.
A jak to się na to jest suszarka po prostu? Czy to jest jakaś moskitiera, czy...
To jest tak, to jest taka specjalna siatka do suszenia swetrów.
Niezły gadżet.
Układamy.
Siatka do suszenia swetrów.
Tak jest, bo swetry powinno się suszyć w stanie rozłożonym.
Na płasko. Mhm.
Mhm.
Więc o, proszę bardzo, rozkładamy ją na wannie i potem taki sweterek rozkładamy.
Czy ty to praktykujesz wszystko, co tutaj pani Małgosia nam...
A ja korzystam z ręczników. I rzeczywiście suszę na płasko, bo jak są mokre, to one potrafią się porozciągać, jeśli się przewiesi
A z...
Mhm.
Aha.
przez, przez wieszak, więc suszę na ręcznikach.
jeszcze jedna rzecz, to, którą pewnie pan zna. No właśnie tutaj, yy, prawda, pokażemy, że tak jak ten
A, czyli to
Czy
mokry sweter, nie
na...
ewentualnie w ten sposób, tak?
będziemy tutaj może moczyć. Bardzo tak, yy, no oczywiście musimy go ładnie tam ułożyć, zanim go...
Mhm.
Z, z, I potem go bardzo ściśle yy, tak wyciskamy, bo też jest ważne, żeby nie wykręcać swetru, bo to się wszystko de- deformuje.
Jasne. Y Wyciskamy. Przemek, czy wy w programie Gwiazdy lumpeksów też macie takie sposoby?
Znaczy, no, tam są ludzie, którzy handlują używanymi ubraniami i jakby sprzedajemy je w takim stanie, że można to założyć, wyjść, iść na imprezę i jest gotowe, jakby już gotowe do spożycia.
I w tym sezonie są gwiazdeczki jakieś nowe, wspaniałe, cudowne, prawda?
Tak, tak, pojawiają, pojaw...
Ola Domańska,
tak, pojawiają się gwiazdy z dużego formatu przez, przez duże G i rzeczywiście, e, no to są rzeczywiście gwiazdy lumpeksów, nie?
I chciałam jeszcze...
Do, dołączają do, do nas lumpując.
Reni Jusis jest jeszcze, tak?
Mhm.
Tak, Kasia Zielińska jeszcze się, się pojawi.
Ale to są faktycznie bohaterki czy bohaterowie, którzy lubują się w tego typu zakupach?
Tak, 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 tak.
Same mają takie doświadczenie i dzielą się z tym na, na, na wizji?
Tak, to, to nie jest tak, że wprowadzamy y, nowe osoby do świata, tylko no, to, to są też lumpi, lumpiary, lumpiarze.
Weterani.
Dokładnie, z tego samego pola walki.
I to jest w stylach, T V N Style o godzinie siedemnastej pięć w każdą niedzielę.
Tak.
Dobrze mówię?
Bardzo dobrze.
Ciekawe, czy mi się nadał do takiego programu, bo ja tutaj cały czas mi oko ucieka na moją lewicę.
No to kolejny odcinek przed nami. Ja wiem, gdzie ci ucieka. Ja wiem.
No ja nie wiem, chyba tutaj mnie specjalnie postawiono. Gdzie ja mogę? Chodź, Tomeczku, pokaż. No zobacz. Czyż to nieładne?
No ja wiem.
Tylko...
Tata osórki.
No, no to nie dla mojej córki oszalała.
Dla żony? Dobrze.
No, <laughs> tylko nie wiem dla której. Dla czyjej w sensie. <laughs> Ładne, prawda?
Dobrze, Damianku. Tak, tak.
Co zrobić, żeby mi się to nie zmechaciło, pani Małgosiu?
No to się nie zmechaci, bo to jest z takiego materiału, że się nie
A, faktycznie.
To jest jakiś syntetyk.
zmechaci.
Syntetyk.
Ale widać, że przewiewny.
To przetrwa wszystko, Damian.
Ale chciałam jeszcze jedną ważną rzecz powiedzieć, że jak wieszać swetry.
Bardzo mi się to podoba.
Czy tutaj jest ocet? Ocet?
Tu jest ocet. Ocet dodajemy do płukania, jeśli nie mamy innej rzeczy.
Bo potem ten zapach wywietrzeje i zmiękczy.
Zmiękczy, zapach wywietrz, wywie, wywietrzeje, a to ocet zmiękczy.
To jeszcze jak wieszać swetry, pani Małgosiu i...
Jak wieszać, to jest bardzo łatwe, bardzo ważne, żeby właśnie o, tak wieszamy swetry, bo wtedy nie robią
Aha.
Wygląda jak szalik.
nam się,
A, wtedy nam się nie wypychają
Świetnie. To jeszcze
nie, nie
te, nie?
raz, po kolei, żebyśmy my po prostu op- oporni ludzie w tej materii.
wypychają. Składamy, składamy sweter na pół.
Tak.
Dobra.
Łatwo zapamiętać, że tu gdzie jest, tu, gdzie jest rękaw, to musi być wieszak w ten sposób.
Rękaw. A, czyli w ten sposób.
No i po prostu tak.
Okej, i tylko tyle.
No ale jeszcze muszę powiedzieć wam na końcu, czy wiecie, jaki jest największy sweter świata, bo zawsze mówię jakąś ciekawostkę.
Ja, no.
No nie wiemy.
No to największy sweter świata ma jedenaście metrów długości, osiem szerokości Rękawy mają trzy z kawałkiem i taki dopiero odmechacić.
Aha. O!
I byśmy wszyscy się razem w ten sweter zmieścili i byłoby nam ciepło i
No, ja nie wiem, jedenaście metrów,
I można go
przyjemnie.
a je- jest w Księdze Guinnessa
prać w sześćdziesięciu stopniach, bo jak się skurczy, to jeszcze jest
No.
i został zrobiony w Irlandii, w małej wiosce w Irlandii.
zapas.
Ciekawe, ile go dziergało.
Jak ja bardzo lubię to nasze spotkanie z panią Małgosią, to jest skarbnica wiedzy. Y, Przemka możemy zobaczyć w programie e, Gwiazdy Lumpeksów w T V N Style, panią Małgosię u nas w Dzień Dobry T V N.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.